Jest sobota. Już jest po wietrze, ale nie ma prądu w całej okolicy. Pokażę Wam w dzisiejszym odcinku, jak przeżyć bez prądu w domu, który jest cały na prąd. Wiadomo, wszystkiego nie da się zrobić, ale przynajmniej co powinno się mieć w domu na wypadek takich sytuacji. Na szczęście jest ciepło, bo jakby było zimno, to byłoby u nas zdecydowanie gorzej, no bo mamy ogrzewanie również elektryczne. Zapraszam serdecznie na odcinek. Dobra, pierwsza moja myśl była taka, żeby się podpiąć pod samochód. Patrzę, no bo mamy cały samochód praktycznie załadowany, czyli pewnie gdzieś koło 60 kWh, a tutaj jest obciążenie maksymalne 200 watów. Mam też magazyn energii, tak? Tylko ten magazyn energii działa wtedy, kiedy mamy synchronizację z siecią. Jest możliwość, żeby on działał bez synchronizacji z siecią i chyba będę chciał to sobie sprezentować. Kosztuje to około 3-4 tysięcy złotych, taki backupik. Tylko że wtedy możemy korzystać z jednej fazy. Nie możemy korzystać z wszystkich trzech faz, tylko z jednej fazy. To też kiedyś sprawdzimy, a póki co pokażę Wam, co warto posiadać w domu. Kurwa, jak wszystko jest na prąd, to nawet bramy garażowej ani zwykłej bramy nie zamkniesz bez prądu. Na szczęście są możliwości, żeby bramę zamknąć bez prądu. Dobra, odsprzęglamy. Zamknę to na razie. I brama nam się już zasuwa. W razie jakiegoś wielkiego problemu, w tej chwili tutaj to wspomaga nam te solary, żeby działało, bo wiecie, o co chodzi, że jakby nie daj Boże nie było, że tak powiem, prądu, a słońce by świeciło, to miałbym problem z solarami, prawdopodobnie już by glikol wypierniczył. I tu mam 110, kurde, jaki tu bałagan jest, 110 amperogodzin bateria, tam widać. Postaram się Wam pokazać. 110 amperogodzin bateria. Mam takie dwie. Na szczęście przez dzisiejszy dzień do południa świeciło słońce, to u syna w domku też się tam naładował akumulator, więc gdyby coś, bierzemy ten akumulator. I mój pomysł jest taki, nie wiem, czy to wyjdzie, czy to nie wyjdzie, żeby ten inwerter podłączyć do samochodu Bo być może on ma mniejszy pobór, trzeba byłoby to sprawdzić, i wtedy pobierałby większą moc z tego urządzenia, bo znowu to urządzenie pozwala nam na pobranie, z tego co pamiętam, 500 watów z tego urządzenia. Dobra, zasilanie podłączyliśmy. Włączymy to, co jest najważniejsze w domu, czyli Centrum Informacji. Moja żona najgorzej ubolewa, że nie ma zmywarki. To jest problem. Jak sobie poradzić bez prądu, jak nie ma zmywarki? Asia, coś ci pokażę, coś ci pokażę.
A zobacz, jaki dzisiaj obiad jemy, bo nie ma prądu.
To jest taka zmywarka z tamtych lat i tutaj, zobacz, tutaj jest kostka do zmywarki.
Ale przecież nie mam ciepłej wody. Ale nie mam ciepłej wody, czy ty nie rozumiesz?
Jak nie masz ciepłej wody? Masz jeszcze ciepłą wodę. I mamy taką kuchenkę turystyczną. Odkręć to po prostu. Nie możesz sobie.
Turystyczna, to dzięki mnie, jak ja chodzę na pielgrzymkę, to masz tą kuchenkę.
No.
A jeszcze mam taką, wiecie, Jasiu, też mam jedną butlę, jakby co.
Wiem.
Taki bajer za 100 zł. Proszę bardzo. Cyk. I no trzymają. Przecież sam tego nie zrobię.
Nie w tą stronę.
No bo weź to zrób sama. Z czego ty się cieszysz? Proszę bardzo. Szybko, bo ostatnia butla. A chcemy się jeszcze ciepłej herbaty napić. Taki protip. 100 zł plus 5 zł, czyli ile tam 8 zł kosztuje ta jedna butla?
Jakoś tak.
Coś koło tego. Trzymamy sobie takie coś i w razie czego mamy z czego, że tak powiem, mieć chociaż herbatę. Jak masz taką wspaniałą kuchenkę, która po prostu przychodzi brak prądu i jesteś w czarnej dupie. Ale powiem wam szczerze, że przerażające to jest. To, co teraz wam pokazuję, jesteśmy na zewnątrz. Tak ciemno to dawno nie było. To jest raj dla złodziei teraz. Ja tam dzisiaj śpię przy panelach, będę pilnował. I jaki mamy stan naładowania akumulatora? W tej chwili 89%. Można sobie to łatwo policzyć, że jeżeli 64 kWh podobno jest dostępnych, to szybko to zaraz policzę. No więc tak, z samochodu załączyłem telewizor, ale są kolejne problemy. Żeby nie było, nie ma łatwo. Tak, Niunia? Są problemy? A mianowicie takie, że antena jest połączona na jakimś zasilaczu, który też nie ma prądu, gdzieś tam na kominie. Więc telewizora dzisiaj chyba nie będzie. Próbujemy internet uruchomić, ale tak nie ma prądu w całej okolicy, że chyba nawet nadajniki wyłączyli, więc chyba szykujemy się na wojnę. Dobra, YouTube działa, ale internet słaby, więc i tak i tak nic z tego nie będzie. Ale pewnie gdyby chciał podłączyć jakąś, nie wiem, lodówkę, coś takiego ważniejszego niż telewizor, to mógłby sobie skorzystać z takiego samochodu. Szkoda, że tylko 200 watów może być obciążenia. Mogło być trochę więcej. A przy okazji posiadam jeszcze takie lampeczki, te jak one się nazywają, powerbanki poładowane. Tutaj kolejna lampa która się przy okazji ładowała na solarze. I też może... A ty musisz się tak drzeć? Słuchajcie, próbowałem sobie udowodnić, że bez prądu jesteśmy w stanie żyć na tych wszystkich off-gridach, ale powiem wam szczerze, nie. Nie ma szans. Musiałby się chociaż co jakiś czas pojawić jakiś prąd, dlatego że jednak z czegoś musimy to naładować, a słońca nie ma. Tyle w temacie. Idę w ciemnościach siedzieć dalej. Dobrze, że mam te lampki LEDowe, to chociaż nie siedzę w totalnych ciemnościach. I jeszcze są naładowane. Ewentualnie mogę sobie je z samochodu naładować albo z jakiegoś innego off-gridzika. No to takie coś to sobie można naładować, ale więcej to sobie można, wiecie co? Gówno sobie można. Dziękuję bardzo. Powiem tak. Może wam każdy mówić co chce, ale prawda jest taka, że bez zakładów energetycznych, według mnie oczywiście, póki co nie jesteśmy w stanie funkcjonować. No bo widzieliście, jak to wszystko działa, co się dzieje. Wczoraj jeszcze udało mi się uruchomić, już nie chciało mi się nagrywać, udało mi się uruchomić, że... A, tam pierdoły, dobra, nieważne. Ważne jest to, że nie ma szans, nie ma szans. To wszystko jeszcze jest w takich powijakach, że trzeba byłoby mieć mnóstwo kasy albo być tak upartym, jak na przykład Piotrek Eko Niezależny, którego pozdrawiam serdecznie, żeby móc funkcjonować. Ale czy Piotr funkcjonuje w tym off-gridzie tak całkiem bez wyrzeczeń, to niestety też nie jest prawdą. Zresztą Piotr o tym też wielokrotnie wspomina, więc no jeszcze trochę musimy się, że tak powiem, pomęczyć. Cześć.
A chyba najgorsze jest to, że temperatura w domu z 23 stopni po 23 godzinach, prawie 24 godzinach osiągnęła 18 stopni, więc jeśli masz elektryczny dom, nie daj Boże, żeby było dłużej niż 24 godziny. Cześć.